Mieliśmy kiedyś sytuację, gdzie zwyczajnie po prostu nie przeszkoliłem pracowników odpowiednio w zakresie właśnie transportu dużych takich kombajnów drukujących. Nie wiedzieli, że ta część dolna z zasobnikiem na papier z tą górną częścią jest połączona tylko cienkim kabelkiem na listwie. No, sytuacja była nieprzyjemna, bo rzeczywiście przy podnoszeniu ten dół został razem właśnie z, z kawałkiem kabla. Można to było naprawić tanio, wymieniając tak naprawdę konektor. Nawet umiem to zrobić, bo, bo mam wykształcenie jako inżynier elektronik, więc wiem, że to była sprawa do załatwienia dosłownie za, za grosze. No jednak to klient decyduje, co się dzieje z jego rzeczami. Klient zażyczył sobie, żeby zawieźć to do serwisu, który to zrobi profesjonalnie. Kosztowało nas to wtedy tysiąc pięćset złotych, a taka drukarka poleasingowa w stanie świetnym z gwarancją kosztowała wtedy tysiąc siedemset złotych. To było dawno temu, pamiętam to dobrze, bo, bo na tamten czas było to bardzo bolesne. No a właśnie ta płyta główna drukarki wisi na ścianie ku przestrodze, żeby każdy pamiętał, że jeśli czegoś nie wiemy, wystarczy zadzwonić, zapytać mnie, pomogę i możemy działać dalej.